Siemano, jako że od jakiegoś czasu gram sporo w Conqueror's Blade'a, może trochę więcej niż sporo, postanowiłem, że dobrym pomysłem będzie nagranie kilku ciekawych filmów na temat tej gry. Sporo osób z mojego rodu lub z Discorda, które chcą zacząć przygodę z tą grą, ma duży problem z wybraniem klasy postaci. Dlatego dziś postaram się wam pomóc i omówić nieco temat. Nie będę zanudzał was pokazywaniem skilli postaci, jak je ustawić, a bardziej podejdę do całego tematu ogólnie. Zacznijmy od tego, że w grze mamy trzy rodzaje zbroi. Jest to zbroja lekka, średnia i ciężka. Przy zastanawianiu się, jaką bronią chcemy zagrać, warto sugerować się zbroją, a niekoniecznie bronią. Przykładowo, jeśli podoba nam się długi miecz i tarcza, gdzie korzystamy z ciężkiej zbroi, ale po czasie stwierdzimy, że wolimy halabardę lub glewię, będziemy musieli jedynie zmienić broń, a nie cały ekwipunek, dzięki czemu oszczędzamy dużo srebra, bo nie będziemy musieli kupować schematów na buty, zbroje i całą resztę. Na większym poziomie nie zrobi nam to dużej różnicy w budżecie, ale warto o tym pamiętać. Dlatego jeśli nosisz lekką zbroję, możesz maksować jednocześnie łuk i dwa ostrza, a z misji dostaniesz wystarczająco książek umiejętności, żeby wymaksować te dwie klasy. Sam zaczynając grę, sugerowałem się poradnikami z YouTube, gdzie ktoś odrzucał jakieś bronie tylko dlatego, że nie potrafi jej wykorzystać w meczu. Każda klasa w grze jest dobra, lecz trzeba nauczyć się nią grać i sprawdzić, czy styl gry nam odpowiada. Przykładowo, często spotykam się ze stwierdzeniem, że długi miecz i tarcza jest słaba i lepiej wybrać krótki miecz, bo obalenia nic nam nie będą robić, a zapomina się o tym, że długi miecz leczy nas i jednostki, które są w zasięgu tego leczenia, dzięki czemu nie musimy co chwilę latać na plusa. Dobrym przykładem są ludzie, którzy zmieniają broń tylko dlatego, że ktoś wygrał z nimi jeden na jeden w mieście w parę sekund. Pamiętajcie o tym, że konfrontacja i pojedynek, a zwykły mecz to dwa inne tryby. Sytuacja się zmienia, gdy pojawiają się jednostki. Nawet jeśli ktoś powie ci, że młot jest najlepszy w grze, ale będzie się nim źle grało, to i tak nie zrobisz nim roboty i będziesz najgorszy z drużyny. Dlatego musisz grać bronią, którą gra ci się najlepiej, więc idź do mistrza broni, zostań na placu treningowym dłużej niż trzy minuty, sprawdź, jaką bronią gra ci się najlepiej i co ci odpowiada. Wszystkie bronie i ich skille są do czegoś innego. Długi miecz i tarcza może nas wyleczyć, zaś dwa ostrza mogą zajść przeciwnika od tyłu i zabić go w mgnieniu oka, patrząc jak jego jednostki wracają do bazy. Oczywiście są klasy skillowe i mniej skillowe, mega skillową klasą są na pewno dwa ostrza, bo trzeba uważać na swoje H P, którego nie mamy za dużo, ale jeśli nauczymy się nią grać, możemy wygrać naszej drużynie mecz. Podobnie jest z muszkietem, który jest moim zdaniem nudny, ale gdy widzę, że naprzeciwko moich jednostek stanął muszkiet i zaczyna rzucać kulki w moją stronę, to krew mnie zalewa. Więc jeśli chcesz grać tymi klasami, to graj, nie poddawaj się, a efekty przyjdą z czasem, jak nabierzesz doświadczenia. Wiele osób wybiera na sam początek Nodachi, co myślę, że jest świetnym wyborem, ponieważ nasze ataki leczą część naszego zdrowia, przez co długo możemy utrzymać się w walce. Oczywiście dopóki nie przyjdzie gość z halabardą, nie rzuci nam dziesięciu obaleń i nie wleci swoimi jednostkami.
Zatrzymując się przy halabardzie, którą gram osobiście, mogę powiedzieć, że jest to klasa dość nudna, wolno bijąca, ale bardzo potrzebna w każdej bitwie. Zasypujemy przeciwnika obaleniami, dodatkowo możemy wyłapywać przeciwników z naszej umiejętności specjalnej. Będąc przy halabardzie, warto poruszyć też temat krótkiego miecza z tarczą. Jest to klasa odporna na obalenia i cholernie, ale to cholernie tankowata, przez co w bitwie może pozwolić sobie na nieco więcej niż inne klasy. Pamiętajcie o tym, że duże znaczenie ma rozdanie punktów naszego bohatera. Możemy się tym bawić, sprawdzać i testować, ponieważ co tydzień możemy za darmo je zresetować. Oczywiście grając ciężką zbroją, nasze punkty raczej rozdajemy w obronę lub krzepę, zaś lekką idziemy w obrażenia i przebicie zbroi. Podobnie jest z runami, które warto przetestować, pozmieniać pod siebie, tak aby grało nam się przyjemnie. Wydaje mi się, że trochę powiedziałem wam na temat wyboru klas. Teraz czas na to, żebyście sami zastanowili się, czym lubicie grać i co wam sprawia frajdę. Możecie również w komentarzach napisać, jaką gracie klasą i jak rozdaliście jej punkty. Zapraszam również do opisu filmu, gdzie dowiecie się, na jakim gram serwerze i trochę o moim rodzie i całej reszcie.